Dobry wieczór, dobry wieczór. Katarzyna Bosacka, kanał EkoBosacka. Tak sobie siedzę i tak sobie myślę, że chyba już, ach, może trochę może włosy poprawię, bo nie godzi się tak przyjmować Państwa w moim domu z rozwichrzoną fryzurą. Że zapachniało wiosną bardzo i już w sklepach pojawiły się pierwsze nowalijki. Widziałam już rzodkiewki, ale nie takie jak w Lidlu sprzedają w torebkach foliowych z oberwaną czy z obciętą natką, tylko już takie z prawdziwą nacią, taką świeżą. Pojawiła się też, o tutaj właśnie leży i czeka na Państwa młoda kapusta. O, tak ona wygląda. No i są też już w sklepach, można by było powiedzieć, młode ziemniaki. No i teraz wszyscy mnie pytają, czy to jest prawda z tymi młodymi ziemniakami, że one już o tej porze, mamy początek marca, a one już są. Hmm, no i to pytanie w zasadzie jest dosyć trudne, bo jak się okazuje, to wiedza o samych <laughs> ziemniakach, taka marketingowo-spożywczo-zakupowa, jest też dosyć skomplikowana. No to zacznijmy od początku. Ziemniaki do Polski przywiózł król Jan trzeci Sobieski, nie żartuję, naprawdę, przywiózł je z bitwy pod Wiedniem. Posadził, posadzono takie o malutkie kuleczki, to co prawda nie jest kuleczka, ale to jest taki malutki ziemniaczek, ale mniej więcej tak to pewnie tak one wyglądały. Posadzono je przy pałacu w Wilanowie.
wyrosły jakieś takie krzaczki, zakwitły na biało. No to uznano, że są to rośliny ozdobne. Bardzo długo właśnie w Wilanowie, w którym zresztą mieszkam, ziemniaki uchodziły za roślinę ozdobną, no bo na surowo są niejadalne, no ale kiedyś ktoś wypalał jakieś trawy czy jakieś, jakieś no, krzaki w tymże parku w Pałacu w Wilanowie, w ogrodzie, no i się okazało, że te ziemniaki są jadalne, ale dopiero po obróbce termicznej. No i od tego momentu zaczęła się wielka kariera ziemniaka na stołach polskich, oczywiście najpierw przez stół królewski, potem przez stoły magnackie, potem przez stoły dworskie, szlacheckie, aż do tych maluczkich i tak naprawdę można powiedzieć, że nasze krupy, czyli kasze, takie jak kasza jęczmienna, czy kasza jaglana robiona z prosa, czy kasza gryczana, gryka nie jest zbożem, jest tak zwanym pseudozbożem. Te wszystkie krupy zostały wyparte przez ziemniaka tak na dobre, to dopiero w dziewiętnastym wieku, może końcówka osiemnastego wieku i dziewiętnasty wiek. No i teraz jak wchodzimy do sklepów, to znajdziemy w sklepie trzy, możemy znaleźć przez cały rok właściwie trzy rodzaje ziemniaków. Pierwszy to są ziemniaki takie, jak to je znamy, no po prostu ziemniak, nic specjalnego, on może być w takich woreczkach, może być oczywiście na wagę, może być myty, może być ubrudzony ziemią, czyli niemyty. Ja w sumie wolę tego brudasa, bo jeśli ziemniak jest ubrudzony ziemią, no to szczerze mówiąc troszeczkę bardziej jest zabezpieczony przed wysychaniem i woda z niego mniej paruje, no ale to już co kto lubi. No i taki ziemniak, zresztą tutaj na tym opakowaniu <clears throat> jest napisane, że są to ziemniaki, uwaga, uwaga, jadalne. No i co to znaczy? To znaczy, że pozostałe ziemniaki, które są w sklepach, są niejadalne? No oczywiście nie. Ziemniaki jadalne to jest nazwa tych ziemniaków tak zwanych starych, czyli zeszłorocznych, tych, które były wykopywane jesienią. I rzeczywiście najlepiej też to widać w Lidlu, ale też i w Biedronce, i w innych dyskontach, jak poszukamy, bo właściwie można powiedzieć, że te ziemniaki są albo w takich torebkach, albo są w, w skrzynkach, ale zrobionych z tektury. To często na opakowaniach tam jest napisane, że są to ziemniaki jadalne i też warto sprawdzić kraj pochodzenia. Jesteśmy jednym z największych producentów ziemniaków w Europie. Nie ma sensu kupować ziemniaków francuskich, cypryjskich, albańskich, marokańskich, z Izraela czy z Hiszpanii, bo to jest kompletnie bezsens, żeby jeszcze ziemniak do nas jechał i żeby dokładać do tego pieniądze, bo wiadomo, że takie ziemniaki, które jadą, są droższe.
No i przede wszystkim też dokładać rękę do niszczenia środowiska, no bo co tu dużo mówić, no, po diabła jeść ziemniaki z drugiego końca świata, jeśli mamy tutaj na miejscu wspaniałe ziemniaki, które w naszej w ogóle szerokości geograficznej znakomicie się udają. No więc ziemniaki jadalne. Dlaczego one się nazywają jadalne? No dlatego, że gdyby ktoś je nazwał stare <laughs> albo zeszłoroczne, no to nikt by tych ziemniaków nie kupił, więc jest to taki troszkę chwyt marketingowy. No więc ziemniaki jadalne to są po prostu ziemniaki zeszłoroczne, które powoli, powoli, powoli tracą, o to widać chyba najlepiej, jak ten ziemniak traci taką swoją sprężystość, taką swoją jędrność, one jeszcze będą parować już w tej chwili. Mają dosyć dużo skrobi w sobie, mają mniej wody i zyskują kalorie. I takie ziemniaki będą bardzo dobre na puree, będą również świetne na jakieś kluski ziemniaczane. Natomiast no, my już wszyscy czekamy na ziemniaki młode. No właśnie, no właśnie, Bosacka, co z tymi młodymi? No, ktoś mi powiedział, ziemniaki młode już się pojawiły. Ja rzeczywiście wybrałam się do sklepu i kupiłam te ziemniaki. O, one wyglądają tak. Już na pierwszy rzut oka trochę się różnią od tych naszych odmian, więc jest to jakaś odmiana dość dziwna, bo one są takie właśnie bardziej podłużne niż jakiekolwiek ziemniaki, które widziałam w sklepach, które pochodzą z Polski. No i przede wszystkim ta ziemia jest też jakaś inna, no bo one są takie lekko rude, można zobaczyć. No tutaj chyba najlepiej można pokazać właśnie tę różnicę, że ten jest, może w tym świetle tak dobrze nie widać, ale on jest taki rudy bardziej, taki ubrudzony dość rudą, taką intensywnie brązową, o, ziemią, tu to będzie widać brązową ziemią, a ten jest jednak taki, no, zupełnie ma inny kolor. No owszem, te są niemyte, te są myte, no ale mimo wszystko te kształty też są różne. No i co? No i to, to nie są ziemniaki młode polskie. Są to ziemniaki, i to jest ta druga kategoria, czyli stare i jadalne, a ta druga kategoria to są ziemniaki tak zwane, uwaga, uwaga, wczesne. Co to znaczy? To znaczy, że jak wchodzimy do sklepu i widzimy kartkę z napisem ziemniaki wczesne, no nie wiem, dużo są droższe, powiedzmy sześć czy siedem złotych za kilogram, chociaż, uwaga, uwaga, widziałam też ziemniaki francuskie, bardzo ładne, na tackach zapakowane, taki jeden w drugi ziemniaczek jakby ułożone i kosztowały, wiecie Państwo ile? osiemnaście, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie za kilogram. siedemnaście, osiemnaście złotych za kilogram ziemniaków. To jest naprawdę już przesada. Jeszcze takich, które przyjechały do nas z Francji. No więc wracając do tych ziemniaków wczesnych, jeśli poszukamy, popatrzymy i zobaczymy na kraj pochodzenia, to są to zwykle ziemniaki, uwaga, albo z Cypru, albo z Izraela, albo z Maroka, albo z Turcji, rzadziej z Hiszpanii. No i ktoś by powiedział, no i co w tym złego? No to w tym złego, że tak jak powiedziałam, w naszej szerokości geograficznej ziemniaki udają się wspaniale i mają te młode zwłaszcza bardzo taki specyficzny, cudowny smak. Ja tu zrobiłam test, bo ugotowałam je, te same ziemniaki, ugotowałam w mundurkach. Teraz sprawdzę, one są co prawda zimne, bo zrobiłam to rano, ale sprawdzę, jak taki ziemniak smakuje. One są troszeczkę inne niż nasze, są takie jakby bardziej sine w środku, ale muszę je posolić, bo nie soliłam nawet grama. Zobaczymy, z czym to się je. No, takie ziemniaki wczesne można jeść ze skórką. Wiem, że niektórzy nie lubią, ale w tej skórce i pod tą, pod tą skórką jest bardzo dużo witamin, a w skórce jest sporo błonnika, więc ja jem ze skórką. No wiem, no ziemniak jak ziemniak. Nic specjalnego. Szczerze mówiąc, on bardziej przypomina ten ziemniak jadalny tak zwany, niż nasze polskie młode ziemniaki. To jest też zdanie wielu osób, że idziemy do tego sklepu, chce nam się młodych ziemniaków, myślimy, że te ziemniaki są polskie, a tu się okazuje, że to są ziemniaki wczesne, dużo droższe. Przyjechały z Cypru albo z innej jeszcze, z innego państwa, z daleka. No i to nie jest ten smak, to nie jest to, co tygrysy lubią najbardziej i to jest właśnie to rozczarowanie. I prawda jest taka, że te wczesne ziemniaki zwykle nie są rzeczywiście warte swojej ceny i tego, żeby je kupować. Warto poczekać jeszcze trochę na, i tu trzecia kategoria, po jadalnych, wczesnych, dopiero gdzieś w połowie czerwca pojawiają się, uwaga, uwaga, ziemniaki młode. Ziemniaki młode to są rzeczywiście polskie, młode, malusieńkie ziemniaki, charakterystyczne, z taką łuszczącą się suszą. Państwo mi tutaj uwierzyć, że ja ich tutaj mam, bo jeszcze ich nie ma. Z taką charakterystyczną, łuszczącą się skórką, które można tylko wyszorować szybciutko szczoteczką. One są bardzo jędrne, bardzo twarde, mają bardzo dużo wody w sobie, mają mało kalorii, bo te ziemniaki młode mają około sześćdziesiąt kilokalorii w stu gramach, podczas gdy ziemniaki te jadalne, tak zwane, już tam pod koniec sezonu potrafią mieć około stu nawet kilokalorii w stu gramach. Więc czekamy jeszcze chwilę na ziemniaki młode. No dobrze, a ktoś powie, a co z tą rzodkiewką? No z rzodkiewką jest mniej więcej to samo, bo ja kupiłam wczoraj rzodkiewkę rzeczywiście z tą natką.
No, potrzebna mi była dzisiaj do zdjęć, bo oprócz tego, że tutaj mówię do Państwa na kanale EkoBosacka, to również zapraszam na Facebooka, na Instagrama, Wiem co jem lub po moim, proszę poszukać mojego nazwiska Katarzyna Bosacka. Nawet jestem na TikToku. Ktoś by powiedział, a czemu Pani jest na TikToku? No dlatego, że zorientowałam się, że tam mnóstwo młodych ludzi, w tym mój syn, jedenastoletni Franuś i jego koledzy też są na tym TikToku i pomyślałam, że treści edukacyjne dotyczące żywienia, jedzenia, zakupów spożywczych i różnych takich zjawisk, które się pojawiają kulinarnych w przestrzeni publicznej, to jest warte zachodu, żeby też edukować i siebie, bo ja się dowiaduję zupełnie nowych rzeczy. Na przykład Franek przychodzi parę tygodni temu i mówi: mamo, mamo, czy ty wiesz, jaka popularna jest czekolada dubajska? Ja mówię, nie wiem, skąd mam wiedzieć, ale na przykład wśród młodych ludzi to jest szał. Więc to jest taki zysk obopólny, że ja się uczę, a też jednocześnie staram się przekazywać właśnie te treści edukacyjne, więc tam też Państwa zapraszam. Wracając do rzodkiewki, rzodkiewka była z Włoch, czyli też jeszcze nie nasza, jeszcze na naszą polską rzodkiewkę musimy poczekać. W smaku taka dosyć płaska. Muszę powiedzieć, że polskie odmiany rzodkiewek ja lubię, kiedy ta rzodkiewka lekko parzy w język. Wiem, że nie lubią tego dzieci, ale po coś tę rzodkiewkę kupujemy, nie tylko po to, żeby chrupała, ale też żeby miała dosyć dużo tych związków siarki, a im rzodkiewka jest mocniejsza i ma mocniejszy smak, tym ma więcej związków siarki, a związki siarki mają moce piekielne, ponieważ zawierają w sobie składniki bakteriobójcze, wirusobójcze, przeciwzapalne, więc to jest to, czego powinniśmy szukać i w chrzanie, i w czosnku, i w rzodkiewce właśnie. Więc na polskie rzodkiewki jeszcze troszeczkę poczekamy. Już się zaczyna przyroda budzić zresztą. Z roku na rok widzą Państwo, że jest coraz szybciej i coraz szybciej rosną różne rośliny, ruszają po zimie, ale też coraz cieplejszy mamy klimat, więc za chwilę te nowalijki się pojawią. Myślę, że w inspektach już pod foliami zostały zasiane, już zostały może nawet przerwane i w ciągu najbliższych tygodni powinny się pojawić w Polsce, w Polsce, w naszych sklepach rzodkiewki polskie. Warto to sprawdzać. Bardzo mm, opakowania nam o tym mówią, nie tylko właśnie takie, które na siatkach różnych są takie właśnie etykiety, ale na przykład pęczek rzodkiewek to często do tej gumki jest dołączona też taka wstążeczka i na tej wstążeczce można sobie wyczytać, to jest polska rzodkiewka, można zapytać sprzedawcę, można zobaczyć na opakowaniu, na pudełku. W pudełku bardzo często są czy rzodkiewki, czy kalarepa, czy kapusta młoda i wtedy widzimy, z jakiego kraju na boku tego pudełka zawsze jest kraj pochodzenia i warto oczywiście kupować te, które mają napis produkt polski.
bo wtedy nie jadą do nas z daleka, nie są wymiętolone, nie są drogie i, i są nasze. I wspieramy wtedy naszych rodzimych rolników. Zrobiło nam się patriotycznie, więc od razu przejdziemy do naszego ulubionego warzywa. A chociaż właściwie niektórzy by się spierali i powiedzieli, że wcale nie kapusta, tylko burek. <laughs> Czerwony w dodatku, a może nawet biało-czerwony. Ale tak, no kapusta, ktoś mi ostatnio powiedział, no i wiesz, zrobiłam małą, młodą kapustę z koperkiem, no i powiem Ci szczerze, że to nie było to, że ona jakaś taka dziwna wyszła. No, proszę Państwa, ja ją przekra-, przekroiłam, ona wygląda tak w środku, o, przekroiłam ją na potrzeby dzisiejszych rolek też. I muszę powiedzieć, że wygląda pięknie, jest ciężka, pachnie umiarkowanie. Powiedziałabym, że tej siarki takiej charakterystycznej właśnie też dla kapusty jest tutaj, bo wszystkie te warzywa białe właśnie są, mają siarkę i są mocno takie piekielne, jak ja to mówię. I muszę powiedzieć, że to nie jest jakiś oszołomiający zapach, pewnie w jakiejś chłodni ta kapusta długo, długo, długo sobie jechała. I to również, i to również nie jest młoda polska kapusta. Więc jeśli rzucamy się na kapustę młodą, jak szczerbaty na suchary, właśnie w marcu, mówimy, ach, to my teraz sobie zrobimy z tym kopereczkiem i z masełkiem ukochanym, to się okazuje, że jesteśmy w mylnym błędzie, dlatego że ta, ta kapusta nie smakuje tak jak nasza polska. Jest to kapusta, która przyjechała do nas z Albanii i uwaga, analogicznie do ziemniaków wczesnych, które przyjechały do nas z Cypru czy z Maroka. Jest to kapusta, która wędrowniczka, która do nas przywędrowała z dalekiego kraju. I teraz spróbujmy, jak ona smakuje. To się wszystko zgadza, ma piękny kolor, jest chrupiąca, ma sporo wody. Jest to młoda, świeża, jędrna kapusta. Chrupie, jak Państwo słyszą. Wiem, że się nie mówi z pełną buzią, ale tutaj wszystko chrupie. I to, co jest obezwładniające w tej kapuście, to jest to, że ona jest absolutnie płaska w smaku, a mianowicie ten smak jest jeden. Ona jest po prostu słodka. I teraz polska kapusta młoda jest słodka, ale jednocześnie też jest kwaśna i ma dosyć dużo tej siarki, ma sporo aromatu. Jak się gotuje polską młodą kapustę, to po prostu pachnie w całym domu. I ta słodycz miesza się z kwasowością. I ja, robiąc programy, pisząc programy Wiem co jem, spotykam bardzo wielu rolników i pytałam właśnie, dlaczego te polskie ziemniaki smakują lepiej niż ziemniaki powiedzmy z Cypru czy z Hiszpanii. Dlaczego kapusta Polska jest dużo smaczniejsza niż na przykład właśnie taka kapusta z Albanii, za którą zapłaciłam za taką główkę dziewięć złotych w dyskoncie. No ale jednak dziewięć złotych za kapustę to jest dosyć sporo. A oni odpowiadali mi na przykład tak, producenci truskawek, pani Katarzyna, bo w Polsce są idealne warunki do produkcji truskawek. Nasze truskawki są najlepsze w Europie. Ja mówię, ale dlaczego, dlaczego? A oni mówią, dlatego, że jest ogromna różnica, no może nie ogromna, ale duża różnica pomiędzy temperaturą w ciągu dnia, która jest wysoka, i temperaturą, która jest w ciągu nocy, która jest niska. I teraz te truskawki, jak jest zimno w nocy, to nabierają kwasowości i się wytwarza, wytwarzają się w nich właśnie te kwasy, ta kwaśność taka charakterystyczna. A jak potem świeci słońce w ciągu dnia i jest ciepło, to do tych kwasów dochodzi słodycz. I wtedy mamy, nasze kubki smakowe są zadowolone, mamy pełnię na języku, mamy i słodkie, i kwaśne, i chrupiące, i wodniste lekko, jednocześnie i mięsiste i tak dalej. I to samo jest, można powiedzieć, właśnie z kapustą. Jeśli mamy ciepło, a tak jest przeważnie w Albanii, jest tam dużo cieplejszy klimat niż w Polsce, no to co mamy? No to przede wszystkim mamy słodką kapustę, bo te wszystkie związki nabierają, ta kapusta nabiera po prostu słodyczy w takiej wysokiej temperaturze, a nie ma tego elementu kwasowości. Więc jeśli ktoś chce tak naprawdę zjeść prawdziwą polską kapustę, czyli taką no, młodą, a nie wczesną. Wczesna to jest ta, która podróżowała, która przyjechała do nas z daleka właśnie o tej porze, czyli na początku marca pojawia się w sklepach, no to co? No to musimy jeszcze poczekać. Jak długo? No różnie, w zależności od tego, jak będzie temperatura wyglądała i czy będzie ciepło, czy zimno, ale przypuszczam, że gdzieś w drugiej połowie czerwca już taką pierwszą młodą polską kapustę będziemy mogli spokojnie przyrządzić i zjeść. I wtedy, tak jak uczyła mnie babcia, z, po, z, złapać się za ucho, bo będziemy jeść ją po raz pierwszy w tym roku. Pani Mirka pisze, że jeszcze nic nie kupowała z nowalijek, prócz ogórka i rzodkiewki. Rzodkiewka pewnie, tak jak mówię, z Włoch, z Hiszpanii albo z Holandii. Ogórki, no tutaj już może, mogą być polskie ogórki, ale też oczywiście uprawy pod folią. Nie ma w tych uprawach nic złego, tak jak zresztą w uprawach pomidorów pod folią. Też jesteśmy dużym producentem, jednym z największych w Europie. W tej chwili nie ma tak zwanego pędzenia sztucznymi nawozami, jakiegoś tam przyspieszania tej produkcji. Bardzo wiele takiej produkcji pod folią odbywa się w bardzo dobrych warunkach. No i w dodatku też na przykład owady, które żerują i niszczą pomidory czy ogórki, są zjadane przez inne owady, więc załatwia się to, że tak powiem, biologicznie. Pani Grażyna, kto powiedział, że młoda kapusta musi być z Polski? Jadłam już tą kapustę i smakuje normalnie. Nie widzę żadnej różnicy młodych ziemniaków z Egiptu czy z innych krajów nie kupuję, bo generalnie nie lubię młodych ziemniaków żadnych. A ja widzę różnicę, bo gdybym panią zaprosiła tutaj naprawdę, to proszę mi wierzyć, ta kapusta jest po prostu słodka. I już. Trzeba ją mocno zakwasić, żeby miała ten smak taki charakterystyczny. No, no słodycz jest ewidentna na języku, musi mieć bardzo dużo cukru w sobie, takiego oczywiście naturalnego wytworzonego. Nie jest, nie jest tak smaczna. Oczywiście, że ona spełnia swoją funkcję, tak? Absolutnie, dlatego że no, na pewno ma i witaminy, ma dużo błonnika i wszystko to, co kapusta ma. Natomiast ja mówię jeszcze raz, smak. Dla mnie truskawka z Hiszpanii nigdy nie powinna koło polskiej truskawki nawet leżeć, ponieważ to są dwa zupełnie różne smaki i dwa zupełnie różne owoce. I czuję to również w tej kapuście. No i to właściwie chciałam dzisiaj Państwu powiedzieć, że nie każda nowalijka co się świeci. Jeszcze raz, ziemniaki jadalne, <laughs> tak zwane, to są ziemniaki stare, to jest zeszłoroczne. Ziemniaki wczesne to są te, tak się nazywają, wczesne w sklepie. To jest Cypr i takie ziemniaki potrafią kosztować, tak jak powiedziałam o tych, które widziałam w sklepie, francuskie ziemniaki, osiemnaście złotych za kilogram, wow! A ziemniaki młode i kapusta młoda, bo ta to też jest kapusta wczesna, czyli przy, przyjechała do nas z Albanii. Tak naprawdę to wszystko będzie pojawiało się w, raczej w drugiej połowie czerwca i troszkę jeszcze później. No to tyle z ciekawostek nowalijkowych. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Zapraszam na moje media społecznościowe. Zapraszam tutaj do okienka YouTube'owego. Piszcie, o czym byście chcieli posłuchać, co mam zgłębić, co tam nowego w przemyśle spożywczym. No i żegnam się. Dobranoc. Wszystkiego dobrego.